防壁破りにはまだ時間がかかる。バト、トグサ、あんたたちで奴を阻止できない？
敵は最上階だ。この位置じゃ無理だ。くそ、こっちもだ。あとごふんあれば。
新人、残った戦力はお前だけだ。工事エリアを抜け最上階へ到達。ターゲットを阻止しろ。
おい、俺の分も弾ばらまいてくれよ。
最後まで油断するな。その手で片をつけるのよ。行け。
Szczyt wieży, tak, Aeropolis dwa, misja dwunasta, Ghost in the Shell. Gramy. Ty mały szmaciarzu, gdzie tutaj? Do mnie. E, misja, jeśli chodzi o, samą, o samych przeciwników i tak dalej, nie jest jakoś specjalnie trudna. E, ona posiada pewne mm, zręcznościowe elementy, które strasznie was wkurzą, e, o których wspomnę w momencie, gdy do nich dotrzemy, a teraz już przystępujemy do akcji eliminowania przeciwników, tak, niestety, ale takie życie. <laughs> Tutaj będzie w ogóle dużo min, tak? O, jest helikopter, proszę bardzo. No chodź tu. Niedoczekanie twoje, ty. Tutaj sobie zabieramy granat, w międzyczasie, proszę bardzo, ładny widoczek. O, tam się jakieś koło młyńskie fajne kręci. No, nie kręci się, ale fajne koło młyńskie. Ej, zaraz, moment, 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 moment. Czy ja tu widzę Tokyo Tower? Albo coś ten deseń. No, nieważne. Idziemy sobie dalej w każdym razie. Mm. Cudów na kiju tutaj się na początku nie spodziewajcie, to jest właśnie tego typu... No nie, no... Ale wtopiłem teraz. E, to jest właśnie tego typu poziom, także... O, życie. Znaczy energia, dobra. W każdym razie, jak widzicie, jak najbardziej wieża w trakcie tworzenia, tak, under construction. <laughs> Jest, y, ostatnie te poziomy nie są ukończone, co zresztą widać. Tutaj warto zajrzeć za te drzwi, ponieważ zdobędziecie tutaj granacik oraz y, energia, jeśli komuś oczywiście zabraknie. Na te wieżyczki uważamy, to są wieżyczki z rakietami, dlatego jak tylko się, o, pojawi celownik od rakiet, namierzamy i kosimy. Mały awanturnik kuleczkowaty, coś mu nie wyszło. Uwaga, miny, znowu. <laughs> Jak widzicie, min tutaj sporo. A tym się tutaj kariera skończyła.
Kogo się da, koście z rakiet. Jaki tylko przeciwnik wam podleci pod celownik, to koście go z rakiet, ponieważ jest to no, najwygodniejszy i w miarę bezpieczny sposób. No i dobra, w każdym razie od tej pory, że tak powiem, zaczynają się wam schody. E, zaczynają się wam schody i już wam mówię, na czym te schody polegają. E, schody polegają na tym, że będziecie chodzić... E, sorry, nie w tą stronę. Fujikoma mi się odwrócił. Heh. Mm. Od tego momentu wchodzicie na bardzo niebezpieczne wody. E, <laughs> znaczy wpływacie <laughs> na bardzo niebezpieczne wody. E, od tego momentu będziecie chodzić po bokach, tudzież e, po jakiejś górnej, dolnej części wieży, tak? E, przez co nie możecie używać skoku. Jeśli coś do was będzie strzelać, będziecie chcieli uciec, to tylko i wyłącznie ślizgiem. Nie używajcie tutaj skoku, ponieważ w momencie, gdy wciśniecie skok, Fuchikoma oderwie się od powierzchni i po prostu spadnie z wieży. No niestety, ale niezniszczalny to on nie jest. Dlatego wara wam od przycisku, gdzie jest skok, tak? Dobra. Idziemy sobie tędy, idziemy sobie tędy i wchodzimy po tej stronie. O, widzicie? Jesteście praktycznie do góry nogami jesteśmy, nie? Pole minowe przed nami, więc oczywiście używamy rakiet, no bo... A zresztą, jak się komuś chce, to może używać nie rakiet. Tam helikopter, uważajcie na niego. Warto go załatwić z odległości, tak żeby nie zdążył do was strzelić. O, właśnie w ten sposób. No i teraz jak widzicie, jesteśmy do góry nogami, jak najbardziej, dlatego nie wolno wam używać skoku, bo po prostu spadniecie, no. A, i jeszcze jedna uwaga, nie podchodźcie za blisko tej pomarańczowej balustrady takiej o tutaj, tak? Tych, tych. A ty co się tam awanturujesz? Pozwoliłem? No. E, ponieważ e, te pomarańczowe właśnie tutaj, o, przeszkadzają, znaczy nie te, co, pod spo-, co jest nade mną, bo tak na dobrą sprawę ja jestem teraz na suficie, nie? <laughs> E, ale chodzi o to, że e, to, o, to pomarańczowe tutaj, jeśli za bardzo się do tego zbliżycie, Fuchikoma straci przyczepność i po prostu spadnie, więc e, na to też musicie zwrócić uwagę. Ty tam się nie awanturuj. Ty się też nie awanturuj. Dobra, no i teraz czeka was e, najbardziej wredna rzecz w tym levelu. Widzicie te platformy? Trzeba będzie po nich skakać. Trzymajcie za mnie kciuki, bo mam nadzieję, że nie spadnę, bo jak spadnę, to będzie problem. Dobra, no i teraz się zastanawiacie, w jaki sposób chytry można się tam dostać, nie? Zobaczcie, tam nie ma dalej platform. Ja to robię w ten sposób, że skaczę na ścianę. Dokładnie robię to tak. O. I proszę bardzo. To jest jedyny sposób, żeby się dostać tutaj.
W każdym razie po chwili emocji i przypływie adrenaliny ruszamy dalej. A ty tu czego, ty? A, postrzelam się tym. I tak mam tutaj energię. O, proszę bardzo, tam jest. E, gdzie ta energia? A, tu jest, dobra. He, he, cwaniaczek. Myślał, że przykozaczy. Coś mu nie wyszło. E, w każdym razie to jest właśnie wredność, że tak powiem, tego levelu. Właśnie to skakanie. Tam można bardzo szybko dednąć. I bardzo wrednie można dednąć. O, tam jest jeszcze coś. Chodź do mnie. No masz, no kurczę, no nie przyjdzie, no co za menda. Chodź tutaj do mnie. To cię załatwi ten... O, idzie, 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 idzie coś, idzie. No, chłopaki. No i nie chce wejść, dobra. Zastanawiacie się zapewne, w jaki sposób przeskoczyć na tamten moduł, tak? No to już wam pokazuję. Idziemy sobie tędy, schodzimy sobie tędy i idziemy tutaj na górę. Dzięki temu, będąc na górze, kompensujemy sobie spadek, tak? I dzięki temu, że kompensujemy sobie spadek, to będziecie mogli sobie przeskoczyć. Proste? Czy nie za bardzo, co? Pewnie nie za bardzo. Dobra, to wam pokażę, jak to działa. Widać? No. I tak macie tutaj robić. <laughs> A to szmaciarz, no. Idziemy sobie dalej, co za lata? O, to helikopter jakiś chyba. Masz ty tam. Ci będę żałował. No. Hopla. Coś mi tutaj jeszcze namierzyło na górze, ale tak jakoś, hmm, dziwnie. No dobra, w każdym razie na następny moduł musicie wykorzystać tą samą sztuczkę. Czyli idziemy sobie z powrotem na górę. Uważajcie na te pomarańczowe te, tak, żebyście nie spadli. No i teraz uwaga. Hopla. Już? Wiemy, jak to działa? Bardzo dobrze. Pajączek. Możesz mi skoczyć. No nie, no kurde, przez to łażenie po suficie to mi się kierunki pomyliły. <laughs> Haha, no to macie dodatkową atrakcję przyrodniczą, ciekawostkę macie, no nie szkodzi. W każdym razie zobaczycie po raz kolejny, w jaki sposób powinniście skakać na tamte moduły, tak? Idziemy jak najwyżej tutaj, odrywamy się od powierzchni, skaczemy, Fuchikoma sam się przyczepi, także nie przejmujemy się, że spadnie, to jest bardzo zdolny czołg.
No nie, no co tu do mnie strzela? A ty skąd się tu wziąłeś? Ale w topa, no nie no. Co za normalnie. Co za szajs, że tak powiem. Dobra, teraz będzie ciekawostka przyrodnicza. Musicie łazić po tym przęśle. A tu są miny. Haha. O, to jest dobre, nie? Idziemy sobie dalej. Awanturnicy mali, proszę bardzo. Tutaj musicie puścić rakietę w odpowiednim, będąc na odpowiedniej wysokości, tak żebyście nie musieli się przejmować, że polecą gdzieś tam w kosmos, tak? <laughs> Wykańczamy wieżyczki. No, o, w ten sposób. Jeszcze żyje, skubany, no. Na szczęście już niedużo. Zabieramy energię, zabieramy granat, jeśli oczywiście potrzebujecie. I po wejściu do tej windy, moi państwo, przyjdzie wam zmierzyć się z bossem. No, to już jest ostatni boss. Jest, sam boss może nie jest jakoś specjalnie trudny, ale jest wredny pod kątem samej lokacji, tak? Będziecie się tłuc na dachu. Możecie z niego spaść. Więc weźcie to pod uwagę. <laughs> W każdym razie zapraszam was już na ostatnią walkę w Ghost in the Shell. Ostatni boss przed nami. Potem już tylko pozostaje wam obejrzeć końcówkę. No i tyle. I skończyliśmy projekt. Tadam! Starajcie się w miarę blisko trzymać, dzięki temu on będzie właśnie, nie będzie do was strzelał, tylko będzie was chciał uciąć, tak, tym laserem. Co mu oczywiście na zdrowie nie wyjdzie. Więc ile się da. O, to jak coś takiego zacznie robić, to możecie się zacząć martwić. No i masz, masz ci los. Ci chyba coś nie wyszło. Trzymajcie się bliżej środka, tak? O kurde, nie uciekłem, dobra. No nie, no. Co za hamidło wredne. O, tak to się robi w Chicago. O, już się zaczyna, już się zaczyna.
I żegnamy pana. Dobra, teraz jeszcze jedna runda. Musicie rozwalić gnojka w powietrzu. Czas was tutaj goni. Jeśli możecie, używajcie granatów. W ten sposób skrócicie sobie męki. No i tyle. Na razie. Końcówka przed nami, ending. No a potem to już słowo końcowe ode mnie. Na razie, hej.
じゃあ結局メガテクボディ社製の反応炉に欠陥があったわけ？
沢村元技官はメガテク社の開発部から賄賂を受け取り、欠陥を隠す計画を立てた。
で、爆破テロを装ったのか。
まあそこまでは良かったんだが、ゼブラは反応炉を起動させて沢村から金をゆするつもりだったと。
どいつもこいつもったく。
しかしうちに声明文を流したのはやりすぎだったな。
おかげで俺は連チャンの徹夜だったぞ。
あれ、喜んでたんじゃなかったの？
まあ新人にはいい訓練になるでしょ。あなたセンスはまあまあだけど、プチコマの防御能力をあまり過信しないことね。
厳しいね。
近頃親父に似てきたよな。
失礼。
さあ、降下訓練始めるわよ。
I to już koniec, tak. Ghost in the Shell zakończony. No, co tu dużo mówić. Gra, jak widzicie, nie jest jakoś specjalnie długa, co zresztą widać po playliście, tak. Wspomniałem też o tym na początku. Z tym wiąże się dodatkowy, dodatkowa zawartość bonusowa gry, tak. O, proszę bardzo. Lista płac, znaczy na liście płac wymienieni twórcy ścieżki dźwiękowej. Jak zauważyliście, w każdym poziomie, tak, w każdej misji mieliśmy w sumie inną muzykę. Cała ścieżka dźwiękowa do tej gry, tak, do Ghost in the Shella składa się z dwóch płyt, to tak na marginesie, jakby ktoś ewentualnie szukał sobie. <laughs> No dobra, ale wracając, bo czasu mało, a chciałbym powiedzieć o paru rzeczach, między innymi właśnie o dodatkowej zawartości. Tam w ogóle pod koniec, jak zauważyliście, zużyłem dwa granaty na bossa, no stwierdziłem, że no to już ostatnie, no to sobie zaszaleję, tak, tak jak przez, przez całą grę szedłem, nie zużywając ani jednego granatu na żadnym z końcowych przeciwników, tak, na poziomach, tak, na tym ostatnim sobie stwierdziłem, że mogę. <laughs> No dobra, w każdym razie mm, Jeśli chodzi o samo tłumaczenie, mam nadzieję, że wam się podobało, także wszystko było w miarę dobrze zrobione. No ja nie jestem profesjonalnym tłumaczem, tak, więc mam nadzieję, że przymkniecie oko na jakieś tam niedoróbki i niedociągnięcia, aczkolwiek no starałem się jak mogę, tak? <laughs> Biorąc pod uwagę, że i, i tak nikt wcześniej czegoś takiego nie robił, no to em, zakładam, że uatrakcyjniłem wam grę. E, dobra, teraz tak, o bonusach, tak, bo są jeszcze dodatkowe zawarto- zawartości, e, które można sobie odsłonić po przejściu gry. No i tak, pierwsza z nich to jest e, grafika specjalna e, z Motoko. Można ją odsłonić e, w sposób taki, że przechodzicie grę za jednym zamachem, ciurkiem, tak? Całą grę musicie przejść na raz, bez ani jednego zginięcia. To w tym momencie odsłoni wam się po napisach, zobaczycie właśnie tą grafikę, całkiem fajna, no może kiedyś się pokażę, jak będę miał chwilę, to e, przejdę grę i, i nagram to, także e, może, może. E, Z drugiej strony, znaczy tak, druga rzecz to jest trening, tak? Motoko wspomniała, że czas tam pobić kolejne jakieś tam wyniki na treningu. No i trening jest to dodatkowa rozgrywka w grze poza misjami, tymi właściwymi. E, oczywiście standardowo jakieś tam pole ćwiczebne, tak, są makiety i tak dalej. Na końcu tego pola jest do rozwalenia czarny Fuchikoma, którego mogliście obserwować na intrze do gry. E, w zależności od tego, do jakiej klasy zostaniecie zakwal- zakwalifikowani po przejściu treningu, taka pokaże wam się animacja, ponieważ są jeszcze dodatkowe animacje utworzone specjalnie na potrzeby treningu. No jest ich dosyć sporo, czy ukażą się w tłumaczeniu? No w najbliższym czasie na pewno nie, ale może kiedyś tak usiądę, bo w sumie jakoś długo, dłu- specjalnie długie to one nie są, ale jest ich dużo, tak? No dobra, i tyle w sumie z mojej strony. Mam nadzieję, że wam się podobało, tak? Mam nadzieję, że tłumaczenie też przypadło wam do gustu. Dzięki za oglądanie i do następnych projektów. Na razie, hej!